I znów okazało się, że liczby mogą być niezwykle elastyczne. Pod koniec konferencji mówiono już nie o 40, a o 4000 spodziewanych zgonów. We wrześniu 2005 roku ten efekt negocjacji stał się oficjalną liczbą ofiar Czarnobyla. Najbardziej przeciwni radzieckiej próbie powiedzenia prawdy okazali się Francuzi, którzy wręcz zaprzeczali, jakoby nad ich krajem przeszły radioaktywne chmury.
Est-ce qu'on a constaté quelque chose?
Czy Francji może coś zagrażać? Nie, nie ma żadnego powodu do niepokoju. Wiatry nie wieją w naszą stronę. Nie ma absolutnie najmniejszego zagrożenia dla zdrowia. 20 lat później we Francji, a zwłaszcza na Korsyce, pojawiają się przypadki raka tarczycy, podobnie groźne i częste jak te, które występują w rejonach wokół Czarnobyla.
Самый большой изотоп и самый страшный изотоп, который вылетел из Чернобыльского реактора, это не цезий-137 там, или плутоний, а это ложь 86, как я это называю.
Najbardziej niebezpiecznym izotopem, który rozszedł się z reaktora w Czarnobylu, nie był ani cez, ani pluton, tylko fałsz. Izotop fałszu 86, ja to tak nazywam.
Это ложь, которая вылетела вместе с этими радиоактивными лучами, которая засыпала нас, нашу страну и весь мир.
Kłamstwo, które tak jak promieniowanie przeniknęło cały kraj, skaziło cały świat. 27 kwietnia 1988 roku, w drugą rocznicę katastrofy, akademik Legasow, który tak usilnie starał się ujawnić całą prawdę, postanowił odebrać sobie życie. Dziś, tak jak te kłamstwa, które zapadły w zbiorową świadomość, tak i prawdziwe cząsteczki radioaktywne zapadają się w ziemię, zatruwają kraj. 20 lat od katastrofy teren wokół Czarnobyla nie nadaje się do zamieszkania.
В земле, если попадают радионуклиды, то в земле
W ciągu 5 lat ciężkie cząsteczki radioaktywne zapadają się w ziemię na 5 centymetrów.
на 5 сантиметров в землю. Ну вот 20 лет прошло, считается, на 20 Но пытались, допустим, все пахотные земли извлечь эти радионуклиды, посыпая глиной.
Czyli po 20 latach można sądzić, że się zapadły na 20 centymetrów i stamtąd atakują roślinność. Żeby się ich pozbyć, trzeba by było najpierw posypać to gliną, potem zebrać 20 centymetrów gleby i zakopać ją w głębokich jamach.
Потом глину эту катками собирали, в могильники отвозили. Но это безумно сложная работа и так далее.
A to jest po prostu niewykonalne, bez sensu. Dziś na terenach skażonych Ukrainy, Rosji, a zwłaszcza Białorusi, mieszka 8 milionów ludzi. Od 20 lat jedzą skażoną żywność, zatruwając się po troszku. Systematycznie ignoruje się tu zagadnienia podniesione w 1986 roku na konferencji w Wiedniu przez radziecką delegację. A tymczasem w specjalistycznym ośrodku w Mińsku między 1986 a 2002 rokiem operowano na raka tarczycy 1152 dzieci. Ile w innych miastach i ośrodkach? Nikt nigdy nie ujawnił pełnej statystyki.
Dr Jurij Bandajewski prowadził badania nad zachorowalnością na skażonych terenach od chwili wypadku. Kiedy opublikował swoje dane w 1996 roku, zostały natychmiast potępione.
Это не кривляние хлопцы, это просто я не могу так, поймите.
Aresztowany i skazany oficjalnie za korupcję, Bandajewski przesiedział 5 lat w więzieniu.
Я не такой. О, тут в матках как раз вот эти
W listopadzie 2005 roku obowiązywał go nadal areszt domowy.
которые уникальным образом. Большая контаминация.
Wystąpiło wielkie skażenie cezem.
Вот посмотрите, сколько здесь уродов.
Proszę popatrzeć na efekt skażenia samicy podczas ciąży.
Вот смотрите, одна семья
Proszę, ile deformacji, rozszczepienie podniebienia, brakujące oczy, zdeformowane czaszki.
и сколько расщелин.
Te embriony pochodzą od chomików karmionych wyłącznie trawą z okolic Homla.
Видите, насколько
Rezultat? Całe mioty zdeformowanych zwierząt.
грыжа черепно-мозговая, расщелины с недоразвитием.
Byłem przerażony, jak ujrzałem, ile było zdeformowanych embrionów wśród zwierząt, które jadły żywność skażoną cezem.
Количество, что за 2 недели я могу вам наделать столько уродов, грубо говоря, воспроизвести.
W ciągu 2 tygodni uzyskałem niesamowitą ilość deformacji.
Это потрясает. Обычно, когда мы находим уродливое существо, его даже в экспериментах описываем.
Zazwyczaj, gdy się człowiek styka z takim potworkiem, to go opisuje dokładnie, dokumentuje.
И вы знаете, что еще Петр I, российский царь, собирал этих уродов, камеру делал.
Car Piotr Wielki wyszukiwał takie okazy do swojego gabinetu osobliwości w Petersburgu.
Зачем собирать?
Co tu wyszukiwać?
Я вам сейчас беременность, я вам сейчас организую, грубо говоря.
Ja wam mogę zorganizować dowolną ilość takich potworków. Bez żadnej przesady. Nie było dotąd żadnego oficjalnego studium zmian genetycznych spowodowanych przez Czarnobyl. Ale wydaje się, że liczba deformacji idzie w setki. I to pomimo tysięcy aborcji dokonanych w miesiącach bezpośrednio po wypadku. Deformacje wśród tych dzieci przypominają deformacje u chomików Bandajewskiego. Na Białorusi jest dziś 300 tysięcy dzieci w różnym stopniu cierpiących na skutek skażenia. Organizacje pozarządowe, takie jak Międzynarodowy Zielony Krzyż, założony przez Gorbaczowa po jego usunięciu od władzy w 1991 roku, prowadzą leczenie i ośrodki pomocy dla ofiar Czarnobyla. Organizują również obozy terapeutyczne, które mają nauczyć młode pokolenie na skażonych terenach, jak żyć z promieniowaniem. Tak jak tu, mierząc skażenie żywności.
Сколько? 800 лет цирконий, по-моему, сохраняется.
Ile to lat cyrkon zachowuje swoje właściwości radioaktywne? 800? 800 lat.
До рождения Иисуса, до прихода.
Aż do drugiego przyjścia Chrystusa?
Да, очень большую роль
Tak, Czarnobyl ma dla nas wszystkich ogromne znaczenie.
И, конечно, надо искать и не жалеть средств, объединять усилия международные научные центры на поиски безопасных новых альтернативных источников.
Trzeba prowadzić badania, nie żałować na nie pieniędzy, wzmocnić międzynarodową współpracę, stworzyć międzynarodowe ośrodki naukowe poszukujące bardziej bezpiecznych źródeł energii. To są kwestie najwyższej wagi.
Ни друзьям, даже врагам, как говорят, кого считают люди врагами, я бы не пожелал того, что случилось в Чернобыле.
Nikomu nie życzę takiej tragedii, nie tylko przyjaciołom, ale i wrogom. Nikt nie zasłużył na to, żeby przeżyć coś takiego jak my w Czarnobylu.
Ну, это люди, кругом люди, и нельзя людям желать такого плохого.
Wszyscy jesteśmy ludźmi i nikt nie zasługuje na coś tak okropnego.
W samym sercu skażonej strefy, o 10 km od elektrowni, wznosi się ukryty w lasach Czarnobyl 2. 20 lat temu nikt nie miał prawa zbliżyć się do tego gigantycznego radaru wojskowego, ukrytego oka Moskwy, które miało zawczasu dostrzec amerykańskie rakiety. To, że został po katastrofie opuszczony, wydawało się dobrze ilustrować wnioski, jakie nasuwał Czarnobyl.
Но применять оружие – это страшная вещь, а тем более ядерное.
Użycie broni to straszna rzecz, a broni atomowej w szczególności.
Даже вот такая элементарная катастрофа, как бы небольшая кажется, всего один реактор взорвался.
Czarnobyl to był wypadek z jednym tylko reaktorem i nawet nie największym, średniej mocy. A mimo to do dziś mamy tego konsekwencje.
Какие тяжелые последствия. Две бомбы взорвались в Хиросиме и Нагасаки.
Mieliśmy dwie bomby atomowe zrzucone na Hiroshimę i Nagasaki i do dziś Japończycy to odczuwają.
До сих пор японцы чувствуют. Так ведь, да?
Chernobyl показал, что такое в нашем.
Czarnobyl pokazał nam prawdziwą naturę energii nuklearnej w naszych rękach.
И самое главное, мы сравнили, оказалось, что нашей самой мощной ракете, которой больше всего которой боялись американцы, это С-18,
Jak obliczyliśmy, nasza najgroźniejsza rakieta SS-18, wielogłowicowa, której tak się obawiali Amerykanie, a rakieta z samonaprowadzającymi się głowicami,
с разделяющимися головками и самоуправляемыми головками.
więc że w tej rakiecie zamknięte było tyle mocy, co 100 Czarnobylów.
В одной ракете С-18 заключено 100 Чернобылей, а их 2700, по-моему, Вот представьте, что можно сделать, применив это.
A myśmy ich mieli 2700 skierowanych na Amerykę. Wyobraźcie sobie skalę zniszczenia.
Mr. Gorbachev was probably right in saying that
Pan Gorbaczow zapewne miał rację, mówiąc, że Czarnobyl to ilustracja szkód, jakie potrafi wyrządzić promieniotwórczość wypuszczona na wolność.
Chernobyl was a big illustration of radioactivity let loose. And in this sense, suggested to people more vividly that we ought to do away with the nuclear weapons.
I w ten sposób przybliżył ludziom ideę, że powinniśmy się pozbyć broni jądrowej. Półtora roku po Czarnobylu Michaił Gorbaczow usunął z Europy wszystkie radzieckie głowice atomowe o zasięgu od 500 do 5000 kilometrów. 10 lat później cały świat, z wyjątkiem Indii, ratyfikował traktat o zakazie próbnych wybuchów atomowych. Czarnobyl stał się punktem, od którego zaczęło się rozbrojenie nuklearne dwóch największych atomowych rywali.
В общем, это, я думаю, всех убедило. Убедило все-таки.
Czarnobyl przekonał wszystkich naocznie, i Amerykanów, i nas.
Хотя, я думаю, и советское, и американское руководство лучше всех и раньше всех понимали, на какой горе, двух горах, вулканах ядерных сидят две страны.
Chociaż myślę, że politycy i dowódcy po obu stronach wiedzieli wcześniej, na jakich dwóch górach, na jakich atomowych wulkanach siedzimy. I nie tylko nasze dwa kraje, cały świat.
Еще не две страны, весь мир. Весь мир.
Mimo to po 20 latach Czarnobyl i jego lekcje wydają się stopniowo blaknąć w pamięci. A tymczasem pod starzejącym się sarkofagiem reaktora numer 4 nadal czai się śmiertelna trucizna.
Od 2001 roku trzy pozostałe reaktory w Czarnobylu są już również wygaszone, raz na zawsze. Ich czwarty brat jest jednak nadal groźny. Po 20 latach dozymetr nadal szaleje u podstawy sarkofagu. Wysoki poziom promieniowania, 100 razy ponad normę, nadal zatruwa otoczenie elektrowni. Konstrukcja osłabła na skutek erozji. Od zbudowania sarkofagu czuwa nad nim 3000 likwidatorów, starając się zapobiegać uszkodzeniom.
То есть это делалось для того, чтобы
Zbudowaliśmy ten sarkofag z myślą, żeby przetrwał 30 lat.
место спокойно
Sądziliśmy, że w tym czasie będziemy mogli na spokojnie, bez pośpiechu zbudować nowy. A tu nawet żadnego remontu.
время уже надо делать капитальный ремонт, а уже денег нет.
Przeszło 20 lat i nic się nie ruszyło. Czas nagli, ale ani Ukraina nie ma na to pieniędzy, ani my. Nowy sarkofag jest już w planach. Tyle, że jego budowa już opóźniła się o 10 lat. Konstrukcja ma mieć 108 metrów wysokości i ma w całości pokryć pierwszy sarkofag. Koszt operacji $1 miliard. Powołano Międzynarodowy Fundusz, któremu przewodniczy Hans Blix.
We still have not put the new sarcophagus on.
Nadal jeszcze nie pokryliśmy tego nowym sarkofagiem.
It will be in a couple of years' time. When that is done, well, then they can, in due course, later on remove the masses of spent fuel or melted fuel which is there.
Kiedy to się dokona za 2 lata, będziemy mogli w przyszłości usunąć stamtąd masę zużytego, stopionego paliwa nuklearnego. 20 lat po eksplozji, 14 metrów pod ziemią wystygła magma w rdzeniu reaktora nadal stanowi straszne zagrożenie. I będzie je nadal stanowić przez lata.
Дай бог, если случится обвал этого саркофага, около больше 100 килограмм плутония.
Modlę się do Boga, żeby sarkofag nigdy się nie rozpadł. To by była najgorsza rzecz pod słońcem.
Плутоний токсичный. 1 микрограмм плутония – это смертельная доза.
Bo w środku jest 100 kg plutonu. 1 mikrogram to dla pojedynczego człowieka śmiertelna dawka.
Ну, вот, учитывая, что там процентов около 100 килограмм плутония вмесилось, значит, можно считать, что где-то там лежит примерно 100 миллионов человек вот этих частиц токсичных.
Czyli jest tam dość plutonu, żeby zatruć 100 milionów ludzi. Okres rozpadu połowicznego, czyli inaczej mówiąc okres, w którym zniknie połowa tego plutonu, to 245 tysięcy lat.
А период полураспада 245 тысяч лет.
A to tylko połowa.
Половина, то есть половина, то есть это практически вечная.
Czyli można o tym myśleć w wymiarze wieczności.
То есть я думаю, что здесь есть целый ряд мест, где здесь никогда не
Tam jest cały szereg miejsc, gdzie już nigdy nie wróci życie. Pomimo tego strasznego ostrzeżenia, rozbrojenie nuklearne zapoczątkowane po Czarnobylu stoi dziś pod znakiem zapytania. Energetyka nuklearna jest dziś prezentowana jako jedno z rozwiązań problemu paliw kopalnych i globalnego ocieplenia. Ale ten krajobraz to ostrzeżenie, że i ta opcja może mieć swoje konsekwencje. Wymaga ona najwyższej ostrożności i jasnej informacji o ryzyku. Czarnobyl przypomina nam, że jeśli mamy żyć z radioaktywnością i niebezpieczeństwem, jakie niesie, to musimy też zadbać i o to, aby przyszłym pokoleniom oszczędzić nuklearnej apokalipsy.